Franciszek Kostrzewski urodził się 198 lat temu, 19 kwietnia 1826 roku w Warszawie. Ten malarz, rysownik, ilustrator i karykaturzysta był związany z warszawskim środowiskiem artystycznym. Kształcił się w Szkole Sztuk Pięknych w Warszawie pod kierunkiem m.in. Jana Feliksa Piwarskiego. W okresie studiów zaprzyjaźnił się m.in. z Wojciechem Gersonem, Józefem Brodowskim, Henrykiem Pilattim, z którymi podejmował wspólne działania, tworząc pierwszą na gruncie warszawskim cyganerię artystyczną. Wspólnie prowadzili studia plenerowe w okolicach Warszawy, podejmowali wakacyjne wędrówki po Polsce, które miały służyć poznawaniu kraju i jego mieszkańców. Od lat 50. tworzył liczne rysunki, zwłaszcza ukazujące scenki obyczajowe z życia Warszawy i z podróży po kraju. Wkrótce stał się ulubieńcem stolicy, nawiązał też liczne przyjaźnie w sferach warszawskiej inteligencji oraz arystokracji. Współpracował z Wolnymi Żartami, Tygodnikiem Ilustrowanym, Biesiadą Literacką i Wędrowcem. Był znakomitym rysownikiem, obdarzonym bogatą wyobraźnią, wyostrzonym zmysłem obserwacji i umiejętnością bezbłędnego chwytania komizmu sytuacyjnego. Jego rysunki charakteryzowały się naturalną swobodą kompozycji i lekką, precyzyjną kreską. Kompozycje rysunkowe często łączył w cykle tematyczne, m.in. Historia jedynaka lub szkice z życia warszawskiego. Zmarł 30 września 1911 roku. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl.